Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym zestawieniu na kanale. Dziś przyjrzymy się zestawieniu pięciu najlepszych postaci na top lane. Standardowo, jeżeli nie zgadzasz się z moimi wyborami, napisz o tym w komentarzu, a my ruszamy z zestawieniem. Naszą listę otwiera Gnar. To postać posiadająca dwie formy, range i po transformacji krótkotrwałą melee. Jest niezwykle silny na linii, głównie ze względu, że większość czasu może bez problemu obijać przeciwników z daleka, a w razie niebezpieczeństwa może skoczyć do tyłu przez miniony. W teamfightach jego ultimate, dostępny tylko w formie Mega Gnara, jest bardzo potężnym narzędziem do engage'u. Miejsce drugie: Malphite. Ten bohater jest niezwykle silny w walkach drużynowych przez swoją super umiejętność, ale na linii też radzi sobie nie najgorzej, łatwo może obijać przeciwników przy pomocy swojego Q, a w late game'owych walkach jest prawdziwym utrapieniem dla przeciwnego carry. Miejsce trzecie: Cho'Gath. To czempion, który zapewnia drużynie sporo silnego CC w postaci silensa i podrzutu. Cho'Gath jest tankiem, który dzięki stackom ze swojego ultimate'a jest w stanie osiągnąć gigantyczne ilości zdrowia. Dodatkowo jego ultimate przez ogromne obrażenia nadaje się świetnie do egzekutowania kruchych przeciwników, jak i może służyć jako zapasowy smite. Miejsce czwarte: Fiora. To bardzo silny split pusher, dobrze radzi sobie w walce przeciwko tankom i bardzo dobrze skaluje się. Dzięki swojej ripoście może sparować CC przeciwników. Fiora na sidelane tworzy ogromną presję, cały czas wpychając falę minionów pod wieżę przeciwników, jednocześnie pozostawiając spore pole do outplayu. W walkach drużynowych Fiora może obrać kilka dróg działania, może zarówno wskoczyć na backline i zająć się eliminacją przeciwnych carry, jak i może topić przeciwne tanki, stojąc na frontline. I nasze zestawienie zamyka Camille. To postać bliźniaczo podobna w gameplayu do Fiory. Jest niezwykle silna w walkach 1 na 1 dzięki true damage'owi ze swojego naładowanego Q, nieźle radzi sobie też z tankami. Camille jest bardzo mobilna, świetnie nadaje się do turret dive'ów dzięki swojej super umiejętności, która może zgubić aggro wieży. Camille jest też świetnym split pusherem i dobrze radzi sobie z wieżami. W teamfightie Camille chce wskoczyć z flanki na backline przeciwników, wyłapując przeciwnych carry. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętaj, żeby ocenić ten film, możesz też zasubskrybować ten kanał, jeżeli treści, które tworzę, przypadły Ci do gustu, a ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia. Hej!